Też może inni w nią strzelą i też trochę przy tym zabiorą ze zdrowia. A czy też tam jest taki kłopot, że po prostu kiedy ona się niby tam wkurza, to też zawsze w tym samym momencie atakuje nas horda zombie? To też takie coś zawsze następuje. Jak widzicie, jest horda właśnie wtedy, kiedy tą Witch zaatakowałem. Jak mówię, zawsze tak jest. Bez wyjątku. Okej, to chyba raczej zombie lecą z tej strony, z tego co tak zauważyłem. Tak jest ich paru. O, tu widać, że się zombie przez ten murek po prostu tam wspinają prosto w naszym kierunku. No, nieźle. No jeszcze gdzieś ten boomer chodzi po okolicy. Jeszcze Spitter? A Spitter leży, ale ten boomer jeszcze tak może być taki trochę niepokojący, że on gdzieś jeszcze sobie chodzi. Tak, nawet gra jego bakteria. Tak, co do jeszcze bakterii, co do Spitter to przy niej grają 4 nutki, co do Jockeya 8 nutek i co do Chargera 6 nutek. To też tym poznamy właśnie, jak mówię, że gdzieś jakieś zombie jakieś po prostu z tych specjalnych w okolicy chodzi. Tam widziałem boomera gdzieś się w oddali. Nie wiem, czy wy widzieliście, ale ja tam widziałem, że on tam właśnie chodził tam gdzieś daleko. Co tu mamy? A tu jest jeden zombie i tutaj mamy... O, okej, mamy strzykawki, czyli okej. Tutaj trochę broni meli. Jeszcze Charger właśnie gdzieś się panoszy. No jak mówię, szykuję się na Boomera i Chargera, że one gdzieś, że te dwa zombie gdzieś po prostu będą. Tak, Boomer, nie wiem, czy widzieliście, ale był tam daleko, właśnie tam, gdzie strzelałem na wprost. Właśnie o tego Boomera mi chodziło cały czas. Wow! Ludzie, ostrożnie tak trochę to jak mi wchodźcie. O, tu był Charger właśnie w safe house'ie. Dobra, teraz szybko musimy wchodzić. Bo już się, no już dochodziło do ulewy, po prostu deszcz tak, no był po prostu teraz taki silniejszy, mocniejszy deszcz, była taka wręcz ulewa. Wow, ja sam zabrałem temu tankowi 6000 punktów zdrowia. Naprawdę? Naprawdę, gro? Jo, te boty teraz się po prostu nie popisały ani trochę. Ale też właśnie w tej grze tak jest, że jeżeli jest ulewa, to podczas niej też zawsze nas atakuje horda zombie, więc też właśnie mi tak zależało, żeby po prostu szybko z powrotem przejść do safe house'a. Bezpiecznie i tak dalej. No dobra, pierwszy rozdział nam jakoś tam poszedł. 8 specjalnych zombie, oczywiście znowu więcej, ja zabiłem niż boty tam razem wzięte. Oczywiście, czemu nie?
Ellis, honey, I've been thinking.
Somewhere down the road, do you think we can trade up for a car with, let's say, working door?
Oh, yeah. All right, now I'm back. Oh, yeah.
Oh, all better now.
Bro, that car is family now.
Tak, trochę dziwnie, że te dialogi są tak przerywane przez te kwestie, kiedy, no, wiecie, kiedy te postacie się leczą na przykład, coś
Phone's awesome duty, man, but we ain't trading in for meds.
Actually, does anyone want to put that to a vote?
takiego. Bo jak mówię, no tam się postacie leczą, tam mówią te swoje reakcje, że o tak, czuję się dobrze, tak dalej, wow, co w ogóle się działo z... Znaczy, co się dzieje z tą bronią, kurde, tak się po prostu huśta na tej katanie, że to jest szalone. Jakieś, nie wiem, nadprzyrodzone zjawiska. To jest dziwny widok, szczerze powiem. I fajnie byłoby to oczywiście tak, wiecie, no, nagrać. Jakiś bug? Nie wiem, po prostu tak, tak broń reaguje na takie... Na to, że pod nią jest katana, to jest dziwne. A dobra, już wychodzę, tylko może jeszcze się pozbędę paru zombie, którzy mogą tu gdzieś się panoszyć.
Reloading.
Tam widziałem tylko dwójkę, więc tyle mi musi wystarczyć. Nie, ja chcę otworzyć, dziękuję. O, tu jest ten upadły i znowu co on ma? On ma bombę. O, a czy bomba, mołotow, pilsy. Ale pilsy, wolę tak osobiście mieć pilsy jednak od strzykawki, więc chętnie się zamienię.
Reloading! Reloading.
Okej, ja się przejdę po tych schodach tędy. No jest ich dużo, więc tutaj warto byłoby tą bombę zrzucić tam. Gdzie był ten zombie, który właśnie... Który po sobie jednak... No, któremu tego mołotowa niby tam się zamieniłem z nim mołotowem. Coś takiego. Dobra, tam jest. O, jest jockey w ogóle tutaj. Nie, nie, na mnie nie skoczysz. Nawet o tym nie myśl, ty kurczę, kurduplu. Teraz gdzieś jakby był boomer. Tak, tak myślałem, że właśnie tam będzie z prawej strony, tam właśnie za tą ścianą się będzie krył po prostu. O, Spitter jeszcze.
That one's mine.
A szybko uciekam przed tą kałużą.
Weapons over here.
Okej, co tu mamy? Mamy... No, mamy karabin szturmowy, mamy także...
Oh, you set some things right with this shit.
O, też kolejną nowość w tej grze. Są to takie nietypowe typy amunicji. Tym razem jest to amunicja wybuchająca, taka, która po prostu też po prostu wręcz powoduje, że zombie wręcz są albo odpychane, albo wręcz takie są wysadzane w powietrze z taką amunicją. Też w tej grze jest amunicja, która podpala. Też taka występuje w Lefcie dwójce. Jakby to jest taka kolejna nowość w tej grze. Okej, tam był kolejny jockey i całe szczęście byłem daleko od niego. O, a też jest Charger. O, tu go widzę. O właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale właśnie ten Charger, kiedy go strzeliłem tą amunicją wybuchową, to po prostu on po prostu wręcz no, się tak skołował, tak dalej, wiecie, tam musiałem się pozbierać, tak dalej, żeby móc dalej pobiec, tak dalej. Więc tak mniej więcej działa właśnie tam cała amunicja wybuchowa. Naprawdę to jest też całkiem fajna rzecz. Też czasami całkiem pomocna. Ale też taka amunicja, też pamiętacie, że was też może zranić, jeżeli nie będziecie ostrożni z tym wszystkim, więc bądźcie jednak ostrożni.
Ok, co tu mamy? Mamy snajperkę, mamy combat shotgun, tego samego spasa. O, tu jest słój.
Boomer bile here.
Tu jest słój, ale słój chyba nie wezmę, bo tutaj też gdzieś tank może się pojawić, nie jestem pewien. Tam pilsy.
Reloading.
I gdzieś... A, czyli gdzieś jest Witch i gdzieś jest jeszcze Boomer.
Down by the pipe.
Jeszcze Horda oczywiście. Dobra, jest Boomer. Okej, Horda widzę z tyłu.
Reload.
Nie wiem, czy używać Magnuma, czy jednak właśnie karabinu szturmowego, żeby tych zombie się pozbyć. Jak mówię, ten karabin z taką amunicją wybuchową po prostu was też może zranić, jeżeli jakiś zombie będzie zbyt blisko was i wy go traficie, to na was to też jakoś tam zareaguje. Okej, tam widzę jest Witch, o Jezus, tu jeszcze jest parę zombie, których się wypadałoby pozbyć.
Reloading.
Okej, nie wiem, czy tą Witch może też wypadałoby właśnie tą amunicją, tą wybuchową się pozbyć, bo też ją to trochę tak, wiecie, oszołomi po prostu.
That bitch getting angry.
Ostrożnie. Wiecie, może... O, czekajcie, jest jockey.
Someone
Czekajcie, ja ucieknę może, bo tam właśnie, jak mówię, był jockey. A, jockey leży. Nie wiecie co, z tą Witch nie ma sensu, skoro tam był ten jockey, na którego tą amunicję zużyłem, więc tą Witch po prostu ominę.
Get on me.
Wow, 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 Charger, Charger. Spudłował. I super.
Reloading.
A, co tu mamy? Mamy... O, mamy auto shotgun, taktyczny shotgun. Też całkiem fajnie byłoby go mieć. Okej, horda leci tam z zewnątrz. W takim miejscu łatwo się naprawdę bronić, z tego co widzicie, mniej więcej. Jeszcze trochę amunicji tam uzupełnię. Okej, teraz ja może przejdę tędy.
Look at this.
A.
A suitcase full of pistols and money.
No właśnie, o ten tekst od coacha mi chodziło, to jest po prostu świetne jak dla mnie. A suitcase full of pistol and money. To jest po prostu, jak mówię, genialne. Wow, Charger, Charger! Uciekajmy od niego, kurczę. Myślałem, że naprawdę mnie uderzy, jak mówię, takie uderzenie od Chargera może nam zabrać jakieś 15 punktów zdrowia, to jest naprawdę, jak mówię, dużo punktów. Dzisiaj jeszcze chyba jakbym jeszcze Boomera słyszał, chociaż pewności jeszcze nie mam.
Reloading.
Tam Smoker gościa chyba pociągnąć. Dobra, Smoker leży. Tam ci go zabili.
Over this pipe.
O, to był ten zombie, ten cały upadły, czy jak mu tam było inaczej. No, już leży i znowu tam za sobą parę rzeczy zostawił, ale nie wiem, czy one będą dla nas przydatne, skoro
Molotovs here.
Probably check this locker.
na przykład ja mam wszystko, co po prostu mi jest potrzebne i tak dalej. Tutaj co?
Sounds like a hunter.
Bomby.
We can get down here.
Okej, Hunter będzie leciał stąd na pewno, właśnie go słyszę. W takim miejscu jak to, horda też tak dosyć się często atakuje, jednak nie jest to tak szczególnie kłopotliwa horda, wiecie, to takie miejsce jednak, no to jest też takie miejsce, gdzie się łatwo po prostu bronić przed całą hordą zombie. Żaden kłopot.
Reloading.
Jeszcze parę zombie stąd. Okej.
Reloading. Got it.
Okej, to była Spitter, która nawet nie zdążyła splunąć. Tak, jeżeli tak zabijemy Spitter, zanim ona splunie, to za to mniej więcej jest achievement.
I'm a reload.
Który tak jakby, no, jest naprawdę łatwy do zdobycia. Bo tutaj mi uwierzcie.
Reloading.
Jest to prosty achievement, jeden z chyba z najłatwiejszych w całym lefcie. Boomer, tam był tam właśnie widziałem, jak on wyszedł z tamtego parku, czy to co to było za miejsce, już nie pamiętam do końca.
Reloading.
Charger. O, widzę, że Charger leci tam z tyłu. O, Rochelle, no, stała się jego ofiarą, ale no, nawet jej nie zdążył tam cisnąć, po prostu w nią wbiegł i to wszystko, potem już po prostu leżał i to wszystko. Naprawdę, nie, żaden kłopot. Coś tu ciekawszego? A. Nowe bronie, jest Combat Shotgun.
We got guns. Here we go. Under the river.
Znowu boomer, kurczę, ilu ich się tutaj spawnuje, to jest ciekawe wręcz.
Nice shot.
Naprawdę, w tej kampanii jakoś się tak pojawia nadmiar boomerów, ale to oczywiście tylko tym razem, a nie każdym innym. A, tego nawet nie zauważyłem, że to jakieś zombie, kurczę, się działo. Ja ślepy i głupi, naprawdę.
Shit me? Sorry, Coach.
Karabin myśliwski, znaczy się to jest myśliwski.
All right. Gun.
Nie, nie będę go brał, tutaj on się nie przyda absolutnie.
Follow walkway. Wait, wait.
Kurczę, trochę teraz się tnie znowu. Czy to ty, właśnie? Nie, nieważne. Coś tu może znajdziemy, coś ciekawszego. Ja też tak trochę było pusto, przez chwilę myślałem, że będzie tank za chwilę, ale jednak chyba nie będzie jeszcze tanka na tym rozdziale.
The sights here.
Nie wiem, czy w ogóle będzie. No to są znowu celowniki laserowe.
Coś tutaj. O, tu już też myślałem, że tak nie zareaguje, a jednak no udało mi się tego zombie tam strzelić, zanim ono by mnie tam drasnęło. A. Okej, znowu horda. Trochę to już się zaczyna robić trochę nudne, szczerze powiem. I Hunter, Hunter tam. Tak, Hunter był tam, ale no jakoś sobie poradziliśmy z nim.
Reloading.
I Jockey przed nami.
Oh, shit.
Nie, na mnie nie skoczysz! Na mnie nie skoczysz! Nawet nie próbuj.
Okay.
Tam chyba widziałem Spitter tam na dole tych schodów. O, jest rzeczywiście Spitter, miałem rację. A ona nawet chyba nie splunęła. Znaczy, albo nie splunęła, albo splunęła, ale po prostu nie trafiła w nas, nie trafiła pod nasze nogi. Raczej ten pierwszy wariant tak jest bardziej prawdopodobny. Łatwe teraz zabójstwo, łatwe strzały, łatwe zabójstwa, jak mówię.
Walkthrough.
Tak, tu jeszcze czekam, zanim te zombie po prostu tam trochę ich wejdzie na górę, albo przynajmniej spróbuję na tą górę wejść. Po prostu chcę, żeby było takie, no, tak mniej tłoku tutaj na dole.
Reloading.
Bo tu widzicie, już są ścieki po prostu. No i po prostu wiecie, w ściekach jednak no zombie trochę przesiaduje i nie fajnie byłoby od nich oberwać. Okej, teraz szybko spróbuję zeskoczyć na dół. I szybko lecimy, właśnie patrzymy się do tyłu. Czekajcie, tu... Zaraz, tank tutaj! Wow, tank tutaj! O, nie, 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 nie! Tego się kompletnie nie spodziewałem, mówię wam. Jak mówię, nigdy w takim miejscu nie miałem tanka. W takich ściekach nigdy go nie miałem. A trzeba się teraz na nim skupić, kurczę, jak mówię, tank tutaj to jest naprawdę taka bardzo, bardzo nietypowa sytuacja. Naprawdę pierwszy raz w tej grze mi się taki tank tutaj trafił, to jest, jak mówię, prawda. Okej, Spitter, teraz znowu się oddałem od kałuży kwasu. Ja nie wiem do końca właśnie gdzie są też te zombie, bo widzicie, w tych ściekach jest ciemno po prostu. Tam jockey. Dobra, leży.